Witaj, Ted. Co to takiego? Zostawiłeś wszystkie swoje zabawki na plaży? Poszukajmy je zatem. Zobacz, znalazłeś niebieskie wiaderko. A to jest pomarańczowy krab. Wygląda na to, że chce się z nami pobawić. Tylko ostrożnie, nie przejedź tych piłek, Ted. Która piłka jest purpurowa? Och, Ted, ta piłka jest różowa. Już dobrze, są bardzo podobne. Spróbuj jeszcze raz. Tak jest, Ted. Udało się. Zobaczmy, co jeszcze uda nam się znaleźć. Co to takiego, Ted? Zobacz, to jest zielona łopatka. Zobacz, a to jest żółty frisbee. Znaleźliśmy wszystkie zabawki, Ted. Czy pamiętasz, jakich kolorów się dzisiaj nauczyliśmy? Niebieski kubełek, pomarańczowy krab, różowa i pomarańczowa piłka, zielona łopatka i żółte frisbee. Doskonale, Ted. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Hej, Dino, jak się miewasz? Dino, czy chciałbyś dzisiaj przejechać się roller coasterem i nauczyć się kształtów? Wspaniale! Zatem raz, dwa, trzy i w drogę! Okrąg, kwadrat, trójkąt, diament, prostokąt i gwiazda. Ale to była zabawa, Dino! Nauczyliśmy się dzisiaj tylu kształtów. Podsumujmy je teraz. Okrąg, kwadrat, trójkąt, diament, prostokąt i gwiazda. Dino, a czy chciałbyś się przejechać jeszcze raz i tym razem pouczyć się numerów? Fantastycznie! Zatem ruszajmy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ale to była zabawa, Dino! I nauczyliśmy się tylu numerów. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele. Małe samochodziki.
Hej, chłopaki! Wygląda na to, że świetnie się bawicie grając w piłkę nożną. A czy chcielibyście zagrać na prawdziwym boisku do piłki? To będzie wymagało trochę pracy, ale na pewno będzie warto. Do dzieła! Najpierw musimy ustawić bramki. Świetna robota! Pracujecie razem. Jeszcze tylko kilka elementów i będą gotowe. Te paski wyglądają bardzo dobrze. Pracujcie dalej. Jeszcze tylko kilka szczegółów i będziemy mogli zacząć grę. Czy jesteście gotowi? Ed, Billy, Czarku? Poznajcie teraz swoich przeciwników. Maszynę do gumek kulek, lodziarkę oraz maszynę do robienia waty cukrowej. Zaczynajmy! Tak jest! Och, Czarku, prawie strzeliłeś gola! Uważaj, Ed! Maszyna do robienia waty cukrowej strzeliła gola. Jest jeden zero.
Wow, Czarku, to było niezłe. A tym razem Czarek strzela gola. Mamy teraz remis. Czy jesteś gotowy, Ed? Bronisz karnego. O nie, strzelił po raz kolejny. Jest dwa jeden. I następny karniak. O nie, Ed, znowu wpuściłeś. A teraz jest już trzy jeden. Spróbuj jeszcze raz. Świetna robota, Ed. Zatrzymałeś ten strzał. A teraz jest kolej na Czarka. Pudło! Ed, teraz wszystko leży w twoich rękach. Jest! Gol! Udało się! dwa trzy. Okej, Billy, na pewno ci się uda. Tak, mamy gola! Billy, udało się! Znów mamy remis trzy trzy. Obie drużyny zwyciężyły! Do zobaczenia następnym razem! Widzę, że Billy Bulldozer i Ed Koparka wciąż świetnie się bawią w naszym wesołym miasteczku. Oho, jest i Czarek Dźwig. Zobaczmy, co dzisiaj mamy do zrobienia. Dzisiaj budujemy samochodziki. Wygląda na to, że część elementów już tu jest, a resztę wystarczy przynieść. Świetna robota, chłopaki, ale wciąż brakuje nam części. Musimy je znaleźć. Ed znalazł części od samochodzików. Świetnie! Powinniśmy je teraz zabrać na nasz plac budowy. A to co, Billy? Chcesz, żeby Ed najpierw pomógł ci i Czarkowi? Okej. Wspaniale, chłopaki! Czarek znalazł więcej elementów podłogi. Możesz je teraz załadować na swój bagażnik. Billy, Ed, Czarek ma części od podłogi. Rozładujmy je i złóżmy do kupy.
Bardzo dobrze. A to co, Ed? Sądzisz, że możemy to załatwić szybciej? Wow! Tylko spójrz na to! To genialne! Już prawie gotowe. Czas zająć miejsce i wypróbować go. Ed i Billy, wsiadajcie do małych samochodzików, a Czarek do dużego. Trzy, cztery. Wow! Świetna zabawa! Tylko ostrożnie. Hej chłopaki, przyłączyliście się do Czarka? Teraz jest dwóch na jednego! A to co? Kulki? Teraz dopiero będzie zabawa! Świetna robota, chłopaki! Do zobaczenia! Hej Dino, jak się miewasz? Czy chciałbyś dzisiaj pouczyć się o kolorach? Dobrze, Dino. Wskakuj na ten dźwig i zaczynamy. Postawmy tę skrzynkę na ziemię i zobaczmy, co jest w środku. Pomarańczowy,
Aha.
Zielony.
Woohoo!
Niebieski.
Aww.
Różowy.
Uh-huh.
Czerwony.
Uh-huh.
Purpurowy. Wspaniale, Dino! Nauczyłeś się tylu kolorów dzisiaj.
Aww.
Czy chciałbyś je wszystkie powtórzyć?
Huh?
Pomarańczowy, zielony, niebieski, różowy, czerwony, purpurowy. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele!